To jest trzecia część serii o relacjach.
Czy to wszystko da się przełamać, te matriksy? Da się. Ile czasu to zajmuje? Dużo. <laughs> To zależy. Bywa łatwiej, bywa trudniej. Jeżeli ktoś tak jak ja zbiera różne problemy z wielu swoich inkarnacji, ma jedną inkarnację zbiorczą, a do tego bierze szablony toksyczne z rodziny, karmiczne na siebie, no to to zajmuje dużo więcej czasu. Zakładam, że większość osób ma mniejszy balast na sobie, na swojej inkarnacji i mniej obciążeń i pójdzie wam to szybciej. No dobrze, więc jak wyjść z tego Matrixa? Zdać sobie sprawę, kobieto, że mężczyzna musi mieć te trzy elementy i nie możesz schodzić poniżej tego. Naprawdę lepiej jest być samej i pracować nad sobą. I zresztą głównie chodzi o to, żeby metamorfozować ciągle siebie, być tą heroiną i zmieniać siebie bardziej niż szukać tego mężczyznę. Ale właściwy mężczyzna ma mieć te elementy, ma być dobrze w męskiej energii w stosunku do ciebie, ma nie być bad boyem, czyli ma być dobrym człowiekiem z zasadami, bez uzależnień albo z przepracowanym siebie, sobą i ma być na twoim poziomie, na twoim poziomie, każdy ma inny poziom, żebyś czuła, że ty go szanujesz, bo poziom inteligencji, sposobu życia jest twój albo wyższy, coś do czego aspirujesz. Ten twój poziom to chodzi też o sposób życia, zasady, ideały, jakie ty masz, sposób spędzania wolnego czasu, to jest to. Tu nie ma oceniania. To jest kwestia, co tobie pasuje, co ty szanujesz. Wszystkie te trzy elementy kobieta intuicyjnie wie, jak pojawia się mężczyzna. Tu nie trzeba za bardzo myśleć. To się po prostu wie. Kwestia jest taka, że się zakłamujemy. Po jednej, dwóch randkach po prostu już to wiesz.